Hejka! Przychodzę dzisiaj do Was z nowym filmem i tym razem będzie to T B R. Jesteśmy tutaj już w takim jesiennym klimacie. Mam swój nowy ulubiony jesienny kubek i to jest ten z kolekcji z Pepco z Harrym Potterem. I nawet nie o to chodzi, że on jest z Harry'ego Pottera, tylko no, ma taki kształt kociołka i zastanawiałam się, czy będzie się dobrze z niego piło, bo nie wygląda, szczerze powiedziawszy, na zbyt poręczny, natomiast naprawdę fajnie się z niego pije. I zawsze sobie, może nie zawsze, ale często sobie przygotowuję napój, po czym i tak w ogóle go nie piję, bo wszystko mówię na jednym wydechu, więc... Ale mam. I co? I chyba możemy przejść do książek. Przygotowałam sobie tutaj dwanaście, jedenaście książek i zaczęte mam trzy audiobooki, o których też Wam powiem. I pierwsza książka to jest Róża i Kapryfolium Paula Leicestera Forda. I jestem na stronie trzysta dziewięćdziesiątej czwartej. Jeszcze nie zaczęłam kręcić vloga, którego chcę kręcić. Natomiast no, ta książka jest bardzo długa i świetnie się ją czyta. Naprawdę to jest tak dobra książka. I to jest książka o miłości, ale to nie jest romans historyczny. Tutaj jednak te tło wojenne jest bardzo mocne i tutaj dużo tych działań wojennych jest. Jedną z, jednym z bohaterów w ogóle jest Waszyngton, więc no, czyta się to bardzo ciekawie i mam nadzieję, że takie naprawdę pozostanie do samego końca, bo jestem strasznie ciekawa. No fajnie, naprawdę bardzo fajny, bardzo fajna książka. Cieszę się, że po nią sięgnęłam. Więc jeszcze może przejdziemy do audiobooków. Jeszcze będziemy mówić o rzeczach, które już zaczęłam, bo zaczęłam trzy audiobooki. I pierwszym z nich jest Siła Niższa Marty Kisiel. To jest kontynuacja Dożywocia, ale tutaj dopiero zaczęłam. Słucham O Zmierzchu Teresy Bochman i to jest moja pierwsza jej książka. To jest historia historyczki sztuki, która pracuje na uniwersytecie. No i to w zasadzie jest taka jej historia trochę życiowa, trochę codzienność, trochę jej przemyśleń, jej praca. Jest też tutaj historia sztuki, jest dość sporo sztuki, więc no, jak dla mnie jest to bardzo fajna książka. I to jest jedna z tych książek, ja zawsze patrzę na opinię o książce i na Storytelu ta książka miała tako, takie opinie, że nudna, natomiast dla mnie jest fascynująca, w ogóle się przy tej książce nie nudzę, ale tak czytając opis i właśnie to, że jest to o sztuce, to mm, bardzo się zainteresowałam i miałam takie przeczucie, że to będzie coś dla mnie. I trzecia książka to jest Wilk z lasu Adama Fabera, czyli kontynuacja Raz Wiedźmie Śmierć, historii, historię rodziny Biesów. Tutaj jestem już pod koniec tej książki i też bardzo dobrze mi się słucha. O Zmierzchu jestem w połowie, więc takie audiobooki zaczęłam. No ostatnio dobrze mi się tych audiobooków naprawdę słucha. Teraz będą dwie pierwsze książki, książki wstydu, <laughs> można powiedzieć, czyli dwa D N F-y z tamtego roku. Nie wiadomo z jakiego powodu, naprawdę. Chciałabym w tym roku jeszcze raz zacząć czytać i mam nadzieję skończyć Zapomniany Ogród Kate Morton. Byłam tutaj na stronie dwieście dziesiątej i muszę Wam powiedzieć, że bardzo mi się ta książka podobała. Nie mam bladego pojęcia, dlaczego ją odłożyłam. Ja nawet dość dużo z tych historii pamiętam, więc myślę, że gdybym zaczęła czytać od tego punktu, to bym się połapała w tej historii, ale no wiecie, nie chcę tracić takiej fajnej książki. Chciałabym ją jednak przeczytać w całości. To jest dość zawiła historia, tutaj się dzieje dużo, tutaj jest, mamy dużo historii. To jest też historia pokoleniowa, nie opiera się tylko na losach jednego pokolenia, tylko właśnie mm, zagadkę, mm, zagadkę pochodzenia babki odkrywa dopiero wnuczka, jeżeli dobrze pamiętam. Wnuczka, tak. E, także, no wiecie, tutaj się książka i to już było jakby w tej książce do dwieście dziesiątej strony, więc ta książka ma w sobie dość dużo treści i ma w sobie fantastyczny klimat, bo tutaj część akcji dzieje się, właśnie też nie pamiętam, czy w Australii, tak, w Australii, bo babkę naszej późniejszej bohaterki ktoś, jakiś nieznajomy, my do końca nie wiemy kto, wsadził na statek do Australii i wysłał do tej Australii samą. I ona pewnym szczęśliwym dla siebie zbiegiem okoliczności znalazła dom u pewnej rodziny. I oni początkowo jej nie mówią właśnie jej historii jej życia. Ona się o tym dowiaduje dopiero przed ślubem, to bezpośrednio wpływa na dalsze jej losy, a później jej właśnie wnuczka jedzie do Anglii i tam będzie rozwiązywała zagadkę, skąd pochodzi jej rodzina, dlaczego właśnie taka historia spotkała jej babcię. No ta książka była super. Ja, ja naprawdę nie wiem, dlaczego ja ją odłożyłam. Nie pamiętam. Coś mi się kojarzy, że gdzieś wyjeżdżałam i nie chciałam jej ze sobą zabierać. Natomiast ym, jakoś tak mi to umknęło i, i mam nadzieję jak najszybciej to nadrobić. Ta książka bez obwoluty wygląda tak. Strasznie mi się te wydania podobają, szczerze Wam powiem. Naprawdę jest to coś dla mnie. I w najbliższym book haulu mam nadzieję, niedzielnym będzie dość dużo tych książek. I kolejna to jest Tajemna historia Donny Tartt. Nie mam bladego pojęcia, dlaczego odłożyłam tą książkę. Tutaj w ogóle nie mam żadnej zakładki, więc nie wiem, ile przeczytałam, ale nie wydaje mi się, żeby to było więcej niż sto stron. To jest historia studenta filozofii ym, i to jest taka historia, którą nie do końca potrafię Wam opowiedzieć. Wiem, że tutaj będzie takie, będą takie eksperymentalne rzeczy, narkotyki, alkohol. Wiem też, że dojdzie do jakiegoś morderstwa, ale nie wydaje mi się, żeby to bardzo skręciło w stronę kryminalną. To jest typowa książka Dark Academy, idealna na jesień. Nie mam bladego pojęcia, dlaczego ją odłożyłam. <laughs> Tak samo jak przy tamtej książce, bo pamiętam, że czytało mi się ją bardzo dobrze i no mam nadzieję, że tym razem uda mi się nadrobić te dwie książki. Kolejna książka to jest hit chyba ostatnich czasów. Na BookTubie, przynajmniej zagranicznym, cały czas gdzieś tą książkę widzę. Zresztą na Instagramie tutaj naszym polskim, <laughs> że tak powiem, też dość sporo tej książki widziałam. To są Legendy Latte, Travis Balder, Bolger, Baldry. <laughs> I to jest historia ogrzycy, która porzuca wojnę, porzuca miecz i zakłada kawiarnię. Tak w skrócie powiem, bo tutaj było troszeczkę więcej, że będzie właśnie znowu chciała wyruszyć w drogę, natomiast obieca sobie kiedyś, że już nigdy nie dotknie miecza. No i tak bardzo przytulnie brzmi ta książka, zresztą dość dużo jest opinii o tej książce, że właśnie jest to taka idealna, jesienna, przytulna książka. Zresztą um, też ta okładka tak trochę wygląda i kojarzy mi się to troszeczkę z Warcraftem, może ze względu na te ogry, które nieczęsto chyba stają się bohaterami, bohaterami książek, więc będzie czytane. I od razu pokazuję też Cudawianki Anety Jadowskiej, czyli kontynuację Cud, Miód, Maliny, historia rodziny Koźlaczków. Ta książka już dość sporo czasu jest i ja w ogóle myślałam, że jak ona się pojawi, to ja od razu polecę do, do księgarni i ją kupię. Natomiast troszeczkę mi to zajęło, <laughs> ale doszłam do tego momentu, że kupiłam. Moja mama już w ogóle przeczytała, mówiła, że fajna. To są opowiadania i to są takie opowiadania, które mi bardzo odpowiadają. Są bardzo um, zabawne, bardzo ciepłe, także mam nadzieję, że ta tutaj też będzie. Przeczytałam już w, w tym, w opisie z tyłu, że, że będzie coś, mama Maliny będzie posądzona o potrójne morderstwo, babcia Narcyza, jak to babcia Narcyza, jeżeli ktoś wie, no to ona, mam wrażenie, parzy kawę i już to jest zabawne, a spokojna, zwykła Ruta wpadnie w aferę narkotykową, więc Są oczekiwania, wydanie jest piękne, to jest taka książka po prostu, taka jak powinna wyglądać książka, taka jest, z grubą okładką, chociaż ja też lubię bardzo czytać te, te miękkie okładki. No piękne ma te, te wszystkie grafiki, w środku też ma ilustracje, które są super, więc no kocham te wydania. Naprawdę kocham te wydania miłością prawdziwą, aż chciałoby się mieć wszystkie takie książki na, na biblioteczce. I też ostatnio kupiłam, ostatnio też kupiłam od razu z książką um, zakładkę i będzie mi pasowała teraz do tej książki, więc fajnie. Cud miód malina. I kolejna książka właśnie y, ostatnio zakupiona z tej serii book, y, butikowej, book, booktikowej. Jeszcze chyba sama nie widziałam w ogóle, jak wygląda. Dobrze, tutaj jest mniej pozłoceń, jest taki motylek. To jest Kozioł Daphne du Maurier. Ja na razie tej autorki czytałam tylko Rebekę. Rebeka była fantastyczną książką. Mam nadzieję, że też taka będzie. Opis z tyłu tej książki brzmi świetnie, bo to jest taka mm, typowa książka na motywie sobowtóra. Mam wrażenie, że to jest dość znany w ogóle motyw i też w tej, w tej takiej historii kina lat dziewięćdziesiątych pamiętam taki film z Eddie Murphym, że jeden był chyba królem, drugi był biedniejszy i oni się zamienili miejscami, bo tamten miał, był, nie chciał już być znany, nie pamiętam dokładnie, ale pamiętam, że to było zabawne. I tutaj też mamy dwie postaci. Jedna postać jest, jest angielskim nauczycielem, a druga francuskim arystokratą i oni przypadkowo spotykają się w, we Francji. No i decydują się, że w zasadzie mogliby się zamienić miejscami. Więc w sumie jestem ciekawa, jak ten dość znany motyw zostanie wykorzystany przez Daphne du Maurier, bo pamiętam Rebekę, jedna z moich ulubionych książek i no, teraz będę miała okazję trochę więcej książek tych autorki przeczytać, bo, bo właśnie sobie kupiłam z tej, z tej serii butikowej. Jeszcze bardzo bym chciała sobie kupić Ptaki, no ale na razie będę czytała, czy wiecie, czy tylko Rebeka może mi się tak podobała, inne książki nie będą, ale no wydaje mi się, że będą. Piękna jest. Jak na razie w ogóle wychodzi bardzo ładnie kolorystycznie ten, ten T B R, tak ym, jesiennie. Chociaż nie było to specjalnie zamierzone. I kolejna książka to jest Morderstwo na plebanii Agaty Christie. Byłam dzisiaj w bibliotece, bo szukałam książki z Mordu Nocy Letniej, bo tam były opowiadania z Poirot prowadzi śledztwa. Tamtej książki nie było, ale były wczesne sprawy Poirot. I właśnie we vlogu, jak mówiłam o tym, to pomyliłam, bo powiedziałam, że w Mordzie Nocy Letniej z dwa czy trzy opowiadania pochodzą z właśnie książki Wczesne sprawy Poirot i teraz to prostuję, bo pochodzą właśnie z, Poirot prowadzi śledztwo. Ani jednej nie czytałam, obie bardzo bym chciała przeczytać, ale też wpadła mi w rękę ta książka. Tutaj powiedzmy detektywem, detektywką jest Panna Marple. Ja tych książek nie czytałam specjalnie dużo. Wydaje mi się, że Pannę Marple czytałam w opowiadaniach, aczkolwiek no nie jestem tego taka do końca pewna, ale ja jestem, jak już pewnie wiecie, <laughs> dość dużą fanką Herkulesa Poirot, więc zawsze jego szukałam w książkach Agaty Christie i te tak troszeczkę traktowałam po macoszemu, ale dość sporo czy słuchałam o tym i czytałam na Bookstagramie, że te książki są naprawdę nastrojowe i bardzo fajne. No a co jak co, ale Agatha Christie jest na każdą porę roku, więc jak zobaczyłam tą, to mówię, dobra, wezmę na razie tą, przeczytam to, sięgnę też po te wczesne sprawy Poirot. I mam jeszcze jedną książkę, Spotkanie w Bagdadzie Agaty Christie. Powiem Wam, że ja te książki intrygi Agaty Christie bardzo lubię. Szczególnie te intrygi tak bardziej są takie poetyczne z, w tej serii z Tomem i Tuppence, bo tam się dzieje, wydaje mi się, że w czasie pierwszej wojny światowej te książki i strasznie Wam polecam, jeżeli jeszcze nie, nie słyszeliście o nich albo ich nie czytaliście, bo naprawdę są bardzo klimatyczne i są takie, no są sprytne, ciekawe, takie w stylu Agaty Christie, tylko tam właśnie więcej jest takiej intrygi, no, a nie jakiejś zagadki. I tutaj to też będzie taka, taka książka bardziej intrygancka, <laughs> tak mi się wydaje, bo akcja będzie się jej działa w Bagdadzie i naszą główną, nasza główna bohaterka zostanie wplątana w, w te wydarzenia pewnym splotem okoliczności, zakochuje się w mężczyźnie i wyjeżdża za nim do Bagdadu. No i właśnie przez to zostaje uwikłana w pewną sprawę, więc też jestem tej książki ciekawa. Szczególnie, że właśnie tamte bardzo mi się z Tomem i Tuppence podobały, więc mam nadzieję, że ta też będzie fajna. Wydaje mi się, że tamtych książek jest cztery. Ja chyba czytałam już trzy. Mam nadzieję, że Agatha Christie w takim innym wydaniu niż Herkulesa Poirot mnie nie zawiedzie. Kolejna książka to jest Zapach kwiatu muszkatułowego Laili El Omari. Ja czytałam ostatnio tej autorki Zapach drzewa pomarańczy. Tamta książka była bardzo fajna. To jest bardziej książka taki romans, ale jak na romans ym, bardzo mi się podobał. W sensie to było przyjemne do czytania. Może nie całkiem lekkie, ale też nie było to irytujące w żaden sposób. Ta historia opowiada losy pewnej kobiety, która ucieka przed małżeństwem, wsiada na statek, no i tam zaczynają się jej przygody. Jak widzicie, te książki są dość grube, one zazwyczaj, przynajmniej tamta, miała też dość dużo bohaterów, dość dużo ciekawych historii. Działa się tamta książka w kolonii indyjskiej, więc no było to w ogóle bardzo ciekawe. Tylko że tam w ogóle to, jak były opisywane prawa kobiet i też takie mm, obyczaje, to co kobiecie było wolno, a czego było nie wolno, to po prostu to aż głowa pękała, naprawdę. Tam y, czasami nie mogła na przykład w ogóle spojrzeć nawet na mężczyznę, y, bo mogło to zostać źle odebrane. Y, tutaj nasza główna bohaterka w tamtej książce, y, w Zapachu drzewa pomarańczy, była rozwódką, podobno dlatego, że zdradzała swojego męża, więc już była całkowicie wykluczona z jakiegokolwiek towarzystwa, więc no, miało to oczywiście swoje konsekwencje. Tamtą książkę też polecam. Może jeszcze zrobię taki wrap-up, bo kilka książek przeczytałam ostatnimi czasy, o których nie powiedziałam w ani jednym wrap-upie, ani jednym z dwóch, <laughs> więc jeszcze zobaczę, czy nazbieram tyle książek na wrap-up, a jak nie, to może gdzieś we vlogu wspomnę, bo tamta książka naprawdę bardzo była ciekawa, fajnie się ją czytało, więc co do tej też mam dość duże oczekiwania, bo to w ogóle jest najbardziej znana książka autorki. Kolejna książka to jest Komodo Davida Vanna. Historia, w której córka z matką jadą odwiedzić brata, który mieszka na egzotycznej wyspie. I ten brat w zasadzie jest w takim momencie życia, w którym no, ma pięćdziesiąt lat, ale nie udał mu się związek, nie do końca udała mu się kariera, no i właśnie mieszka na jakiejś tam egzotycznej wyspie i nurkuje. Natomiast nasza główna bohaterka jest matką bliźniaków, zmęczoną, przemęczoną i będziemy poznawali ich losy. Z tego, co czytałam z tyłu, to właśnie z jednej strony będzie taka trochę opowieść ym, o wakacjach na rajskiej wyspie, ale z drugiej strony będzie tutaj troszeczkę rozliczania się z przeszłością, z dzieciństwem. I ja dzisiaj, jak czekałam, czekałam na jedzenie, to przeczytałam dosłownie kilka stron i jak na razie bardzo mi się ta książka podobała, więc czekam, co będzie dalej. I złapałam jeszcze dzisiaj w bibliotece Współlokatorów.
Beth O'Leary. Dość dużo było widać tą książkę. No, to jest historia, w której jedna osoba została chyba zwolniona, a nie, rozstała się i pracuje w trakcie dnia, a druga osoba pracuje na nocki i niedobrze, nie do końca dobrze zarabia i postanawiają razem zamieszkać i dzielić jedno łóżko, że jeden będzie spał rano, a drugi <laughs> będzie spał w nocy, więc jest to jakiś ciekawy koncept, aczkolwiek już na pierwszą myśl zastanawiam się, co będzie w weekendy. <laughs> Co będzie w weekendy, czy wtedy też nie zmieniają tego? No może nie, może tamta osoba, co pracuje na nocki, to imprezuje, a też śpi w, dni, w dzień. Yy, nie wiem. Także zobaczymy, co to będzie. Mam nadzieję, że będzie to lekkie. Chyba wzięłam dlatego głównie, że gdzieś tam opatrzyłam się z tym os- w, w ostatnim czasie, chociaż to była książka z dwa tysiące dziewiętnastego bestseller, ale ja tak nie całkiem niedawno ją widziałam w Biedronce i tak nawet się nad nią zastanawiałam, ale trochę nie mój klimat. Natomiast jak zobaczyłam w bibliotece, to stwierdziłam, że spróbuję przeczytać. Yy, widzę, że tutaj jest luźna kartka. Że spróbuję przeczytać, bo mam nadzieję, że po prostu to będzie coś lekkiego i rozrywkowego. Dobrze, powiedziałam w wszystkich książkach. Zobaczymy, ile z tego uda mi się przeczytać. Mam nadzieję, że jak najwięcej, aczkolwiek no jest to jednak jedenaście dość grubych książek, więc nie łudzę się, że, że uda mi się czytać, przeczytać wszystko, ale jestem tak przekonana trochę, że zaraz po skończeniu Róży i Kapryfolium będę się sięgała po Cuda Wianki i Legendy latem i to na pewno pójdzie, coś lekkiego i przyjemnego na pewno pójdzie na pierwszy ogień. Dobrze, pamiętajcie o kciukach w górę, pamiętajcie o subskrypcjach i do zobaczenia w kolejnym filmie.